Dzień dobry, witam Was serdecznie, tu Robert Cyrzan, Szkoła Forex Step by Step. Dziś mamy dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego. E, godzina czternasta sześć, czas stop na rynkach, e, i e, by dziś był, mo, mie, mo, mogliście obejrzeć złoto oraz euro dolara w jednym filmie. Teraz film numer dwa. Plan jest taki, żeby, żeby, żeby przyjrzeć się indeksowi DAXa oraz G B P U S D. A więc zaczynajmy. Zacznijmy od DAXa. Ok, to może po pierwsze miesięczny. No tak, mamy, mamy, mamy COVID, mamy kryzys na rynkach. E, No jest powiedzmy niewesoło, niewesoło. Mm, sytuacja trudna, sytuacja generalnie trudna dla gospodarki globalnej. Łatwo nie jest, łatwo nie jest. To na pewno. To na pewno. Mm. Natomiast trzeba być pozytywny, trzeba wierzyć, że będzie, będzie lepiej, że, że, że wszystko się ułoży. No bo to leży w naturze człowieka, że musimy myśleć pozytywnie, że będzie wszystko great. Ok, to raz, dwa, to jest wykres miesięczny. Przyjrzyjmy się szybciutko, jak to wygląda na miesięcznym. Tutaj mieliśmy szczyt. Ten szczyt był przy, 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 ups, tak. Przy trzynaście siedemset pięćdziesiąt trzy, przynajmniej u brokera Royal. Myślę, że u innych brokerów ta wartość była podobna. Ok, e, to raz, e, dwa. E, od razu co mi się nasuwa, to jest na pewno tutaj ta linia. Widzicie? E, e, na tej linii mieliśmy odbicie. Ciutkę została ona zanegowana. No nie ciutkę, to było całkiem sporo, <laughs> ale, ale e, mm, co ważne, e, świeca miesięczna zamknęła się e, powyżej i to jest istotne, to jest istotna informacja. E, co jest jeszcze istotne? Istotne na pewno jest to, że w październiku mamy wybory w Stanach Zjednoczonych i jednak em, cała ta klika, która stoi za prezydentem Trumpem, e, to jest również taka klika tro, trochę finansjery, tak? Która, która rozdaje karty na indeksach.
Będą, na pewno prezydentowi Trumpowi zależy, żeby został wybrany jeszcze raz i a żeby tak było, no na pewno, bo w takich państwach jak Stany Zjednoczone prezydent jednak jest rozliczany z wyniku. Żeby tak było, musi, musi, musi jednak, bo często powoływał się na wysokie ceny akcji, że wszystko jest dobrze i tak dalej, więc, więc być może na ben, ta, taka jest przynajmniej nasza wersja Forex Step by Step, że będzie napompowanie co najmniej do szczytów, może, może nieco niżej, zaraz się temu przyjrzymy, tak? Ok, czyli ta linia, waż, ważna sprawa. Schodzimy niżej na tygodniowy. Mm, widzimy, że tutaj no tak powoli, ale stabilnie cena rośnie. Tutaj na tym, na tej świeczce tygodniowej nie, nie udało się tutaj wybić nowego szczytu. E, aczkolwiek jest ona bardzo, bardzo na, napompowana, jak widzicie. E, nie ma długiego cienia, więc być może na następnej tygodniowej już uda się tutaj tą, tą, tą tutaj to miejsce zamknąć, tą lukę cenową. Ok, to raz, to raz. Dwa, co mi się też nasuwa tutaj, to jest tutaj to podbicie, które było na tygodniowym. To jest korekta prosta. A, B, B, C, C, D. I na tym podbiciu moglibyśmy tutaj wziąć taki prostokąt. O, step, oj, nie. Jeszcze raz, uda się? Uda się, udało się, tak jest. Coś takiego, widzicie? I ten prostokąt, yy, o, on świadczy o zamknięciu tej luki, jego górna granica. Więc jest to jakaś ważna informacja. Dobrze, co by było to jeszcze istotne? No na pewno możemy tutaj wymierzyć to miejsce, całe te spadki. To tutaj te miejsce. Widzimy, że poziom, co jest dla nas istotną informacją, jest to, że poziom pięćdziesiąt, że świeczka zamknęła się powyżej poziomu pięćdziesiąt, tak? Czyli pięćdziesiąt procent zostało już zanegowane całych tych spadków. To jest bardzo istotna informacja. Dlaczego istotna? Dlatego, że my wychodzimy z założenia, że jeżeli pięćdziesiąt procent zostanie zanegowane, no to w tym momencie e, tak naprawdę mm, ze spadkowego, ze, ze spadkowego takiego tutaj właśnie tego trendu, który tutaj powstał i na którym budowała cała ta, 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 ta panika, tak? No jednak już cena wyszła powyżej. To buduje dużą, dużą porcję optymizmu. Co dalej? Możemy tutaj takie strategiczne wsparcia już zbudować. O, tak. Bardzo ładnie. Podoba mi się. I e, ten poziom obrony sześćdziesiąt jeden osiem o, będzie na pewno istotny. To jest obrona skalperów i ona pokrywa się tutaj ze szczytem tego prostokąta. Hmm. Zmienimy kolor, bo to jest opór. No i oczywiście tutaj to miejsce, czyli obrona Gartleya, obrona nietoperza i obrona głębokiego nietoperza oraz szczyty historyczne, tak? Super. To raz. Ale co będzie najbardziej istotne, to jest tak naprawdę ta obrona tutaj tego Gartleya. Zobaczymy, jak to się potoczy. Mm, Okej. Myślę, że, że, że to już mamy za sobą. Tak, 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 tak. Schodzimy niżej na D jeden. Na D jeden e, widzimy, że w piątek była piękna świeczka popytowa. E, co tutaj mi się jeszcze narzuca, to jest e, ta, ta spora korekta, która miała tutaj miejsce i ona też jest korektą prostą. O, coś takiego. I może być e, jako e, fundament do następnej korekty prostej. Czy tak faktycznie będzie? No poczekamy, zobaczymy. Oczywiście mamy tutaj formację, e, która książkowo by wskazywała miejsce, gdzie mogłoby się to zakończyć. To jest em, prawdopodobnie, prawdopodobnie formacja, bo jest w połowie, więc, więc troszeczkę, troszeczkę wątpliwość jest, ale może, może uda nam się to wyjaśnić w trakcie zejścia niżej na tej analizie. Hmm, chwileczkę. O, tak, raz. E, raczej wydaje mi się, że to jest e, taka korekta. Dlaczego? Dlaczego? Już mówię. E, ale zanim do tego przejdziemy, e, oprócz tego widać też, e, że mamy tutaj taki kanał, e, który moglibyśmy też rozrysować. Pokażę Wam, o co tutaj chodzi z tym kanałem. No skoro mamy tutaj taką korektę, to moglibyśmy tutaj też taki kanał powstać. Widać, że, że, że rynek go tutaj, e, wydaje się, że go respektuje.
Choć nie mieliśmy jeszcze takiego pełnego podparcia. No, zaraz przyjrzymy się temu bliżej. Na fali tego kanału możemy też dodać jeszcze jedną linię. O, tak. Ta linia, w razie gdyby ten kanał został w jakiś sposób wybity, no będzie, będzie takim naszym S L-em tego miejsca. Ok, to raz. Dwa, kochani, e, możemy jeszcze użyć innej techniki kanałów. E, kanały Fibonacciego wydają się też być sensowne. O, żeby jeszcze bardziej uszczególnić e, ten poziom wzrostów, czyli dotąd. E, i, i wtedy, wtedy mamy to jeszcze bardziej rozłożone. Dobra, to, to, to raz. Eee, oczywiście możemy użyć też techniki wachlarza, e, bo widać, e, że właśnie ten, ten, ten sześćdziesiąt jeden osiem będzie szczególnie broniony. Zobaczcie. O, widzicie? No to co? No to już zaznaczamy to miejsce, że, że, że ono będzie bardzo istotne, co tutaj, co oni tutaj zrobią. Hmm, możemy od razu dodać znak zapytania. Poza tym on jest w środku tego czerwonego kanału. To też jest istotne. Ok, e, ok, dobra, to jest tak, zbliżenie wygląda tak. E, I co by tu jeszcze było istotne? No, na pewno możemy teraz zejść nieco niżej na H cztery i przyjrzeć się, jak będzie wyglądał początek tygodnia, albo jak mógłby wyglądać taki początek. Tutaj jeszcze dopasujemy granicę kanału. Czym niżej, tym dokładniej. I na pewno na H cztery moglibyśmy właśnie wymierzyć tą korektę prosto. Bo na pewno otrzymamy tutaj jeszcze dodatkową informację. Jak się domyślacie, e, widać tutaj głębokiego kraba na podstawie te, tej, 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 tej korekty. E, już rysuję, już rysuję. Głęboki krab przy poziomie sto. E, zmienimy teraz kolor na powiedzmy, mam, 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 e, myślę, że Dark Violet będzie, będzie idealny. Nieco podciągamy. Głęboki krab jest przy poziomie sto sześćdziesiąt jeden osiem, sto osiemdziesiąt dwa.
Tak więc, e, powiedzmy, e, gdzieś tutaj, e, mógłby, e, mógłby on zadziałać, a nawet z dociągnięciem tutaj do tego miejsca. Hmm, zaraz się przekonamy. E, co możemy zrobić? No na pewno możemy też użyć techniki overbalansu tutaj w tym miejscu. Hmm. W ten sposób. I tak, no sto sześćdziesiąt jeden osiem. No technicznie, technicznie, kochani, to miejsce mogłoby wyhaczyć. Ono jest tak w połowie między sześćdziesiąt jeden osiem a siedemdziesiąt sześć osiem. Eee, więc, e, sto sześćdziesiąt jeden osiem, no, e, książkowo tutaj, tak? Książkowo tutaj, ale, e, znając życie, no, e, może być jeszcze takie dociągnięcie dotąd, czyli dwanaście czterysta dziewięćdziesiąt sześć, dwanaście pięćset, gdzieś te granice. Mm. To raz. Czy tutaj mamy jeszcze coś, co mogłoby nam dodatkowe informacje dać? No chyba nie. Może H jeden, mm, warto tutaj coś, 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 coś wyhaczyć. Natomiast na H jeden, no na pewno mamy tutaj no, taki schemat tej, tej korekty. Tej korekty i ta korekta pokazuje nam w piękny sposób, kochani. Mm, już Wam mówię, o co chodzi. Tylko do tego zmienię kolor, e, powiedzmy na niebieski i w tym niebieskim kolorze mm, pokażę Wam, o co mi chodzi. Teraz robimy zbliżenie. To jest H jeden, przypominam. E, wymierzyłem, e, tutaj tą korektę nieco wyżej, nieco wyżej, oj, przepraszam. O, i teraz, i teraz, kochani, e, mamy tutaj, mamy tutaj, e, o, takie podciągnięcie. No i to podciągnięcie tak naprawdę, e, no jeżeli już, no to do tego poziomu sześćdziesiąt jeden osiem, do, do górnej granicy kanału na pewno ciutkę mogłoby nieco wyjść. E, ale po pierwsze, jako warunek, no musimy tutaj wybić, e, ten, ten poziom, tak? To jest, to jest warunek, tak? Czyli, czyli, czyli postawiamy tutaj znak zapytania, bo to jest nasz warunek, żeby cena mogła iść dalej.
Natomiast z H jeden, żeby w ogóle mogło do tego dojść, właśnie musi ten znak zapytania być wybity i opanowany przez popyt. Zobaczymy, jak się tu sprawdza żółty kolor. Nie za dobrze, chyba że bez tła. O, i teraz już znacznie lepiej. No i z zasięgiem, zasięgiem do sześćdziesiąt jeden osiem. To by tak wyglądało. Tak by to wyglądało. I tak by się to układało w jedną całość. My możemy też jeszcze jeden overbalance już z bardzo niskich częstotliwości użyć. Tego miejsca. Tego miejsca, czy to ma sens? Tak, to by miało sens, bo to jest największa korekta tutaj w całych tych wzrostach. Kochani, musimy też wziąć pod uwagę, co by było, gdyby jednak było spadkowo na rynku, bo tego scenariusza też nie możemy wykluczyć. W pierwszej kolejności podbicie dotąd, tak? To jest pierwsze. A potem zapewne gdzieś tutaj z tego miejsca podbicie, a nawet by się tutaj w odległości, widzicie? O, by się, by się to zgadzało. O. E, ważne jest, ja, mo, tutaj mo, można sobie jeszcze taką dodatkową linię dodać e, jako warunek, znowu zrobić zbliżenie. Hmm, chwileczkę. Hmm, o. Tu jest najniższe miejsce. No, cena znalazła się niby nieco poniżej. Ważne jest, żeby ona jakoś znowu się wybiła powyżej, żeby to mogło rosnąć, tak? Więc, więc tutaj już się, popyt znalazł się trochę pod ciśnieniem. No zobaczymy, zobaczymy. Gdyby były spadki, gdyby były spadki, no to na H jeden e, trzeba będzie, trzeba będzie to tak rozważyć. Tutaj usuwam już to mierzenie. Otwieram nowe mierzenie tutaj tego, tych wzrostów. I gdyby były spadki, moi drodzy, no to w pierwszej kolejności em, trzydzieści osiem dwa, gdyby to miejsce nie zostało wybite, czyli ten warunek, żeby dalej mo- mogła cena rosnąć, em, to wtedy, wtedy gramy to tak, o, w ten sposób. Mm, już zmieniamy kolor, y, i tutaj zmienimy na pomarańczowy. Zobaczymy, jak się sprawdza w tym środowisku. No chyba nie jest tak źle. Jest widoczny. I to jest spadkowy scenariusz, e, na początek tygodnia.
Tak by to wyglądało, to by prowadziło, że nawet ten kanał byłby, e, został zagrożony, on by nie został wybity, bo wybity byłby wtedy, gdyby ta czarna linia. Hmm. Momencik, ta czarna linia, oj, trzeba będzie ją ciutkę poprawić, bo coś tutaj się przesunęło. O, jeszcze troszeczkę oddalę. O, o, o. I teraz robimy zbliżenie na H jeden najlepiej. No i teraz widzimy faktycznie, że ta czarna linia, ona broni tego kanału, tak? To jest ten S L. Jeżeli cena zejdzie poniżej tego, te, tutaj tego miejsca, czyli gdzieś tutaj umownie, albo je-, najlepiej poniżej tego wsparcia, no to wtedy ten kanał przestaje istnieć, tak? Traci ważność. Traci ważność, więc pytanie jest, czy on się wybroni, czy też nie. To jest na pewno, ta formacja jest na pewno jakąś, jakimś testem, gdyby miało spadać, czy w ogóle ten plan ma sens, tak? Więc, więc dajemy tutaj następny znak zapytania. Hop, zrobione. Tutaj mamy następny znak zapytania. I wreszcie jeszcze jeden znak zapytania, gdyby wzrosty miały być wyżej kontynuowane, a docelowo, docelowo aż tutaj, tak? Czyli, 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 czyli wtedy by to było, oj, e, jeszcze ten, coś tu się kliknęło, do dwanaście, do dwanaście tysięcy trzynaście, tak? No tak by to wyglądało, tak by to wyglądało i tutaj nawet, jak weźmiemy tutaj taką linię, o, i teraz dopasujemy tutaj do tego miejsca, o, no to dwanaście sto siedemdziesiąt, coś nawet, nawet, nawet w tych granicach, widzicie? O, dlaczego w tych granicach? No bo tutaj ja bym powiedział od tego cienia, od tego cienia, tutaj nieco wyszli powyżej. Ciutkę trzeba jeszcze, o, żeby było dokładniej. O. No, to się, to się wszystko razem tak w jedną całość układa. I, i, i widać, że rynek nie ma pewności, co będzie dalej, że jest pewna niepewność, czy, czy, czy tutaj w pierwszej kolejności rozegrać ten scenariusz i później zupełnie na nowo rozdać karty, czy też, hmm, czy też od razu e, bić do góry, tak? Więc, więc pytanie, pytanie, co, co oni tu zrobią? No to jest dobre pytanie, to jest dobre pytanie. Zobaczymy. Ten tydzień może być bardzo istotny dla DAX-a.
E, I e, na pewno, na pewno e, z dużym e, poziomem prawdopodobieństwa, no właśnie tutaj będzie to pompowanie tych indeksów ze względu na to, że no, klika Wall Street i Donald Trump będą chcieli tutaj pokazać jak najlepsze wyniki, zanim rozpocznie się ten właściwy kryzys, który dopiero tak, bo na razie to mieliśmy tylko taki przedsmak tego wszystkiego, tak? A właściwy kryzys może trwać latami, latami może to trwać, zanim to ten, więc, więc, więc tak to może wyglądać. Ok, ja dziękuję za uwagę. Funta zrobimy w nas w oddzielnym filmie. Życzę Wam udanego dnia, trzymajcie się i cześć.